Witajcie, moi drodzy. Prosiliście mnie, abym nagrał walca angielskiego solo, więc zapraszam. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa i trzy, raz, dwa, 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 trzy, raz, dwa i trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz i dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Moi drodzy, zatańczyliśmy sobie naliczenie. Za chwilę zatańczymy sobie do utworu, ale pamiętajcie, walc angielski tańczymy raz, dwa, trzy, na raz stawiamy krok do przodu, na dwa unosimy się i na trzy opadamy. Więc czas na walca z muzyką.
Leciutko na palcach tańczę z tobą walca w zapomnianym rytmie na trzy. Wpatrzona, zmieniona, trochę przestraszona, zadziwiona walcem jak ty. Czy to walc? Dokoła, dokoła, czy to walc? Wywołał, wywołał, czy coś w nas? Czy coś w nas, coś w nas? Czy to walc?
Także, moi drodzy, zapraszam do walca i zapraszam do tańca. Trzymajcie się!
Czy to walc? Czy to tylko walc?